Siema, tu ExtremeDragon. Dziś pokażę wam pułapkę bez skina. Dobra. Idziemy sobie tutaj. Oznaczyłem sobie. Wow, wow. Wow, trochę laguje. Nie wiem czemu. No i dobra, pułapka polega na tym. O, widzicie, ta tekstura ma pewne błędy. No chyba, że to moja wina. Dobra, nieważne. Możemy założyć na przykład na serwerze pułapkę taką, bo niektórzy są trollololo i mogą zostawiać pułapki na serwerach. A więc na przykład gdy ktoś y, niszcz, zniszczy ten blok, pokażę wam zresztą. Gdy ktoś zniszczy ten blok, pochodnia tutaj spada, a tutaj się wylewa lawa. A tutaj już nie mam ucieczki. Widzicie? Y, no. No i to chyba na tyle. Jeżeli chcecie, żeby wam pokazać, jak to zbudować, bardzo chętnie pokażę wam, jeżeli będzie wystarczy, wystarczająco dużo komentarzy. Yy, no. Coś jeszcze? Nie wiem. Yy, mam własną stronę. Yy, ten. Stronę wam pokażę. Yy, znaczy podam wam w opisie. No. Tam będę dawał wam różne linki. Albo coś. Wszystko, co będzie potrzebne. Też do budowania. O, o, o. Laguje mi, bo mam dużo modów wgrane. Dobra, nieważne. Pokażę wam, jak wszystkie mechanizmy zbudować, jeżeli będziecie chcieli. Mogę nawet za chwilę. Tyle, że za chwilę nie będzie żadnych komentarzy. Na to będę musiał jednak zaczekać. Tutaj sobie ćwiczę mój talent, którego nie mam. Ale nieważne. Będę budował windę, próbuję coś tam stworzyć. No i dobra. To już koniec. Dobra. Pomachaj. Pa, pa. No, cześć.
My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, yeah. Yeah.